Lata nauki, zakuwania do egzaminów. Czy szkoła jest rzeczywiście do czegoś potrzebna i czy można wynieść z niej coś więcej niż tylko butelkę wody?
Daj mi to, zrobię to lepiej. Dzisiaj dowiemy się, czy łomżyniakom szkoła faktycznie była potrzebna, czy też nie.
Z jednej strony była, muszę powiedzieć szczerze, bo jednak nauczyłem się rano wstawać, co dało mi możliwość do naprawdę konsekwentnego shitpostowania na moim fanpage'u na Facebooku.
Ale czy uważasz, że ten zawód będzie twoją przyszłością?
Z jednej strony tak, z drugiej strony nie, bo jednak i tak do Abu Dhabi wypiery, w sensie jadę, będę tiktokerem profesjonalnym, wiesz, o co chodzi, stary.
Jeszcze nie skończyłem szkoły, aczkolwiek gdy ją skończę, pokażę wszystkim, że szkoła nie była mi do niczego potrzebna. Dzięki.
Ogólnie mam jeszcze jedno pytanko, bo widzę, że masz koszulkę oktagonu. Trenujesz coś?
Tak, trenuję kickboxing, pozdrawiam serdecznie całą sportową Łomżę oraz chłopaków z Fight Clubu i Kinder Mafii.
Chyba nie.
No, odpowiedź jest prosta. Komu szkoła potrzebna jest?
Nie, jedyne co z niej wyniosłem to parę markerów oraz parę kabli RJ45.
Widać, że kolega chciał być taki jak ja. Dzięki.
Dawniej na pewno.
A co pan teraz robi na co dzień?
<laughs> No nic.
Ale pracuje pan?
Na emeryturze.
Czy szkoła była wam do czegokolwiek potrzebna?
Nie.
Dlaczego?
Po prostu.
Nie. Nie.
Dlaczego?
Nie wiem. Chyba nie.
Nie? A dlaczego?
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Może mi odpowiesz, czy szkoła była ci do czegokolwiek potrzebna?
Dalej do niej chodzimy. Zależy w jakiej kwestii, ale jeszcze do niej chodzę. Jeszcze może coś się przyda, ale...
Czy w kwestii zarabiania pieniędzy szkoła ci pomoże?
Zależy to tylko ode mnie, ale bardziej nie. Pewnie
nie. Nie, a jakie planujesz, żeby były twoje wymarzone zarobki?
<laughs> Cztery koła? 5?
Dobra, planujesz zostać gwiazdą TikToka?
Nie.
A gwiazdą YouTube'a?
Nie.
Dobra, dzięki, to kariera zarezerwowana dla mnie. Cześć.
Nie. Znaczy, jakbym został gamerem, to bym mógł zarabiać przez YouTube'a.
A w co grasz?
W Fortnite'a, w Minecrafta.
To myślę, że ta droga jest odpowiednią drogą i idź stary za nią.
Dziękuję.
No na pewno.
Ale dlaczego?
Dlaczego? No ze szkoły czerpie się wiedzę.
Okej, a czy pozwoliło to pani osiągnąć swój wymarzony cel w życiu?
Nie, bo to różne przeciwności losu na to się złożyły. O.
Nowe znajomości, na pewno.
A czy czujesz jakby, że gdyby nie szkoła, to miałabyś mniej stresu?
Tak.
Ale pod jakim względem? Właśnie, przecież piszecie matury w sumie za rok i powinnaś wiedzieć, jak uargumentować mi swoją wypowiedź.
No na pewno przez oceny, sprawdziany. Jest dużo stresu.
Czyli uważasz, że gdyby nie oceny i sprawdziany, to szkoła byłaby pod tym względem lepsza, tak?
Dokładnie.
Dopiero tak naprawdę studia.
Czyli uważa pani, że studia są tym okresem w życiu, gdzie człowiek może się rozwinąć?
W moim przypadku tak było.
Szkoła nie bank, to tak dał pieniędzy.
Dobra.
Szkoła, no szkoła przygotowuje do życia. Nie można narzekać na szkołę, Jezus Maria, idę już.
Depresję, choroby psychiczne. W sumie to nie wiem co więcej.
Co w życiu dała ci szkoła?
Nawet butelki wody nie wyniosłem.
Może babcia też by nam odpowiedziała. Co pani w życiu dała szkoła?
Trochę więcej rozumu.
Okej, dziękuję. A tobie?
No przede wszystkim to chyba znajomości.
A tobie?
Doświadczenie w zdobywaniu znajomości na pewno.
Dla mnie dała chleb.
A dla pana?
A dla mnie nic nie dała.
Nic, bo zmienił zawód.
Ja w zawodzie pracowałem. Także dla mnie ona nic nie dała.
Wodę.
Wodę.
Okej.
Długopisy. Może czasami pieniądze.
Kabel HDMI.
Okej.
Monitor od mojego komputera.
Dyplom chyba i to wszystko.
I tylko dyplom. Nie uważa pan, że jakaś wiedza, nie wiem, umiejętności?
Nie, umiejętności to się nabywa w życiu.
Czyli uważa pan, że szkoła nie uczy umiejętności?
Nie. Nie za wiele.
Okej. A pani co sądzi o tym?
Zgadzam się z mężem.
Ale co pani dała szkoła?
Boże, nie za wiele, <laughs> prawdę mówiąc.
A mogła pani tam rozwinąć w szkole swoje, nie wiem, zainteresowania, jakieś marzenia spełnić?
Nie za bardzo. Głównie chyba kontakt z ludźmi po prostu. Taki społeczny wymiar, wydaje mi się, że...
Czyli uważa pani, że szkoła jest tylko do kontaktu z ludźmi?
Może nie tylko, ale głównie jakby... Jeśli chodzi o moje życie, to głównie do tego mi <laughs> służyła, żeby się spotkać po prostu z rówieśnikami.
W tym roku nie miałem wody, ale dzięki waszym lajkom i subskrypcjom w końcu ją mam. Dzięki, cześć.